Witam serdecznie wszystkich Państwa na dzisiejszej uroczystości kończącej rok szkolny w przedszkolu Skrzacik w Nowym Jorku. Ladies and gentlemen, welcome to our graduation ceremony at the Skrzacik Daycare in New York.
Do hymnu polskiego.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co obca się odbyła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Po hymnie spocznij.
Pledge of Allegiance.
I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all.
Dziś przedszkole dla skrzacików. To poważny czas. Lekcje, taniec, śpiew, rysunek. Doskonale nas. My projekty tu lubimy, ale przy tym się bawimy. Nowe rzeczy poznajemy. Coraz więcej już umiemy. You know, colors, numbers, shapes, letters, continents, and days.
A, B, C, D, E, F, G,
H,
I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, W, X,
Q, T, U, V, W, X, Y, and Z.
Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
Potrafimy liczyć do 10 w trzech językach.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, shut the door. 5, 6, pick up sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, do it again. Veo, veo, que ves una cosita, qué cosita es. Se empieza con la letra C. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¡Cocinar! No, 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 eso no, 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 eso no, no, no es así. No, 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 eso no, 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 eso no, no, no es así. Contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ¿Quieres contar otra vez?
Yeah!
Circle, square, heart, triangle are the basic shapes I know. Trapezoid and rectangle are so easy I can draw. Yes, yes, I can draw these and many, many more. Yes, yes, I can draw these and many more. Kółko, kwadrat, serce, trójkąt, wszystkie kształty dobrze znam. Z prostokątem i trapezem też poradzę sobie sam. Tak, tak, mówię wam, też poradzę sobie sam. Tak, tak, mówię wam, też poradzę sobie sam.
A to wierszyk o nas.
My jesteśmy przedszkolaki, very lucky. Kochamy dwa kraje, tradycje i zwyczaje. Dwa języki i dwa mózgi, that's double knack. Mówią o nas genialny amerykański Polak! Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy ślicznie Wam. Dziękujemy paniom w szkole, mamie, tacie, buzi dam. Ja dziękuję dzieciom za pierwszą część naszej akademii i pragnę przede wszystkim podziękować naszym nauczycielom za wspaniałą opiekę, zaangażowanie, pomoc i wsparcie każdego dnia, za kreatywność w nauczaniu oraz czynny udział w przygotowaniach wszystkich imprez. I would like to thank all the children for the first part of our presentation, but first of all, I would like to thank all our teachers for their great job, creative teaching, and engagement in all the daycare projects. Here are our teachers. Nasze nauczycielki to pani Anna Ch, pani Anna P, pani Anna R, pani Dominika P i pani Dorota P. Dziękujemy bardzo.
Przystąpię teraz do rozdania dyplomów. Let me distribute the diplomas. Najpierw dzieci z programu dla trzylatków. First the children from the 3K for All program.
Dawid T. Emily Z. Kacper K. Leon B. Marcel M. Timothy G. Victoria D.
A teraz nasze czterolatki and now the children who attend the pre-K program.
Emily D. Julia K. Julia M. Natalia D. Nicholas G.
Brawo, udało się! You did it! Congratulations!
Apart from the 3 and 4K programs, we also provide the nursery and the after-school programs. W naszym przedszkolu oprócz programu dla 3 i 4-latków oferujemy również program żłobka oraz program pozaszkolny. Oto nasze pozostałe przedszkolaki.
Każdego roku przygotowujemy inny temat naszego występu artystycznego. Every year we prepare a different topic of our artistic presentation. This year it's a farm. W tym roku jest to farma.
Dzieci, co to jest farma?
Farma to takie duże
Gospodarstwo rolne.
To miejsce, gdzie hoduje się zwierzęta. Uprawia się zboże. Owoce i warzywa.
Ajajajaj, jedz owoce, warzywa, brokuły, marchewka, buraczki, rzodkiewka, jabłuszka, śliweczki, to zdrowie. Ajajajaj, Jedz owoce, warzywa, brokuły, marchewka, buraczki, rzodkiewka, jabłuszka, śliweczki, to zdrowie. Kale, cabbage, grapes, beans, potatoes and beans, cucumbers, bananas and scallions, zucchini, corn, papaya, beets, plums, broccoli, strawberry, pineapple. Ay, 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 vegetales y frutas por suerte. Naranjas, manzanas, pepinos, plátanos, lechuga también te da fuerte. Ay, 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 vegetales y frutas por suerte. Naranjas, manzanas, pepinos, plátanos, lechuga también te da fuerte. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had some cows, E-I-E-I-O. With a moo moo here and a moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Stary Donald farmę miał, E-I-E-I-O. Na niej kury hodował, E-I-E-I-O. Koko tu i koko tam, spoko, koko, mówię wam, stary Donald farmę miał, E-I-E-I-O.
Jak dobrze być barankiem i wstawać wczesnym rankiem i biegać na polankę i śpiewać sobie tak. Be, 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 kopytka niosą mnie. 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 How good to be baranek and wake up sobie ranek and running na polanek and singing just like that. B, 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 kopytka taking me. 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 Que bien ser baranek, despertarse sobie ranek,
Corriendo a polanek y cantando bien así. Be, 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 kopytka llevan me. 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 O, traktorek, o, jest Olek, o, jest Olek, Olek jedzie swym traktorem, o, o, Olek jedzie swym traktorem, o, o, ty, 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 o, ty, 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 Olek jedzie swym traktorem, o, o.
I teraz będzie bardzo szybko, gotowi?
O, traktorek, o, jest Olek, o, jest Olek, Olek jedzie swym traktorem, o, o, Olek jedzie swym traktorem, o, o, ty, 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 o, ty, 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 Olek jedzie swym traktorem, o.
Idą kaczuszki, trzymają serduszki, ogonkiem ruszają, głowami kiwają. Kwak, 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 kwak.
I jeszcze raz!
Kwak, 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 kwak.
Dość!
Wieczorem w zagrodzie cioci Małgosi każde zwierzątko o jedzenie prosi. Piesek szczeka, au, au, au. Kotek miauczy, miau, miau, miau. Kura gdacze, kot, kot, dak. Kaczka kwacze, kwa, kwa, kwa. Gąska gęga, gę, gę, gę. Ona też chce najeść się. Owca beczy, be, be, be. Koza meczy, me, me, me. Indor bulgocze, gul, gul, gul. Krowa ryczy, mu, mu, mu. Konik parska, prr, prr, prr. A pies warczy, wr, wr, wr. I tak gra orkiestra ta, aż Małgosia jeść im da.
It's a holly holiday with a lot of fun for everyone. Holly holiday. We'll travel here, we'll travel there. Holly holiday. We will visit Poland and the USA. Holly holiday.
Hooray, hooray, it's a holly holiday with a lot of fun for everyone. Holly holiday.
So long, my friend, I'm on my way. Holly holiday. To the mountains, lake and the beach every day. Holly holiday.
Hooray, hooray, it's a holly holiday with a lot of fun for everyone. Holly holiday, holly holiday.
Nasza impreza przedszkolna dobiega końca. Pragnę bardzo serdecznie podziękować wszystkim rodzicom za zaangażowanie w życie przedszkola, liczne donacje, życzliwość, współpracę oraz wsparcie.
I życzę zdrowych i radosnych wakacji. Do zobaczenia w nowym roku szkolnym. Our graduation ceremony is coming to an end. I would like to express my gratitude to all the parents for their numerous donations, cooperation, support, and kindness. I wish you a great vacation. See you next year. Na zakończenie jeszcze kilka wspomnień. Chciałam serdecznie podziękować Państwu za zdjęcia, wideo, to wspaniała pamiątka.